Siemanko, witam w kolejnym odcinku Dzieci na wsi kiedyś. Kontynuujemy, a w sumie już dokończamy zbieranie ziemniaków. No i generalnie jadę teraz z dziadkiem zaprowadzić dwie pełne autosanki na podwórko. No i będziemy taką naszą dwukołówkę musieli wziąć i na nią resztę ziemniaków dozbierać. Na szczęście nie musimy już nigdzie żadnych przyczep pożyczać, także swoimi siłami damy radę. I tak przy okazji na początku od razu wspomnę, że podczas odcinka dzisiejszego będzie tam kilka krótkich ogłoszeń, ale to na spokojnie.
No już widać koniec tych kartofli, bo obrodziły w tym roku niesamowicie. Z ojcem twoim rozmawiałem, to się jutro z rana trzy przyczepy zaciągnie do skupu, a reszta zostanie dla nas, no i dla naszych kupców stałych.
No i dobrze, że już się kończą te ziemniaki na tym polu, bo przecież zbieramy i zbieramy i masakra, już mi się znudziły te ziemniaki.
No i koniec wreszcie tego zbierania. Przydałby się u nas jakiś kombajn do ziemniaków, bo takie areały zbierać ręcznie to można śmiało zacofaniem nazwać. Oj, muszę ja z tatą porozmawiać na ten temat, bo albo niech kupuje kombajn, albo niech mniej sadzi. No chyba że ludzi będzie najmował.
Dobra, wnusiu, zbieramy te wiadra i koszyki na przyczepkę i jedziemy na podwórko. Pasowałoby te ziemniaki, co do nas zostają, zwalić z tych przyczep na stodołę albo wepchnąć pod dach, niech na słońcu nie stoją.
No i decyzja zapadła, że jeszcze dzisiaj zrzucamy te ziemniaki, które będą dla nas. Ta mała przyczepka, co przed chwilą ją widzieliście, na końcu właśnie zbierania, już jest rozładowana, ale tam na niej to tam dużo nie było. No i teraz dziadek wpycha tą drewnianą właśnie naszą przyczepę, a potem jeszcze ta wozówka będzie też wepchnięta i też będą ziemniaczki zrzucane. W trójkę ja, dziadek i tata chyba dosyć szybko nam to pójdzie, także działamy. Tata tak walczył z gablami, że aż trzonek pękł, no i musimy jedno od dziadka pożyczyć, także właśnie lecę sobie, no i walczymy dalej z ziemniaczkami. Dobre trzydzieści minut i tamta przyczepa została zrzucona, no ale to tam ziemniaki to chwila, moment się rozładowuje. No i teraz drugą z dziadkiem prowadzimy właśnie na gospodarstwo. I pierwsze z ogłoszeń na dzisiaj. Chciałbym serdecznie podziękować za wszystkie donaty, które się pojawiły w ostatnim czasie na moich live'ach. No i tutaj macie obecnie na ekranie listę darczyńców i donaty ostatnie, także zawsze podczas live'a, jak chcecie wesprzeć moją działalność, to takiego donajcika możecie wysłać. No i od teraz te donaty będą tutaj właśnie się pojawiać wysłane na live'ach. No bo skoro ktoś się zdecydował wysłać te parę złotych dla mnie, no to jednak trzeba to uszanować, uhonorować i dlatego tutaj wyróżnienie będzie na filmiku. A link do wsparcia macie w biografii.
Dobra, synku, jakby ci się chciało, to weź tam odprowadź tego ciapka z przyczepą dziadkowi, bo jak tu jeszcze te kartofle trochę gablami podgarnę i się za obrządek biorę.
Mi tam dwa razy nie trzeba tłumaczyć, jazda ciągnikiem to dla mnie coś przyjemnego. No i generalnie to wygląda w ten sposób, że żałuję bardzo, że nie mamy ciapka tak jak właśnie dziadek, bo trzydziestką się naprawdę spoko jeździ. Ta sześćdziesiątka, czterdziestka nasza jak najbardziej fajna, ale ciapek zupełnie inny traktor.
No i na dzisiaj to już w sumie koniec roboty. Ja się jeszcze gdzieś tam bryknę na wieś, bo się umówiliśmy z dziewczynami na boisku, może coś tam sobie w siatkówkę pogramy albo coś takiego. No i potem idę do spanka, bo co? No bo jutro z tatą rano wcześnie wyjeżdżam i z dziadkiem właśnie na skup z ziemniakami. Dziadek zabierze tą swoją przyczepę z zetorkiem, a my naszą czterdziestką będziemy targać te dwie autosanki mniejsze. No i oby wszystko sprawnie poszło, bo jeszcze jutro będzie bronowanie kartofliska, prawdopodobnie będę to robił ja, więc jestem z tego powodu mega zadowolony.
Synku, w oborze już porobione, krowy wydojone, pasza rozdana, to chodź mi pomożesz, podepniemy te przyczepy do czterdziestki naszej, ale pierw dziadkowym zetorem pod bramę przejadę, bo będzie przeszkadzał.
Tato! Lewy kierunkowskaz świeci! Sprawdzamy z tatą sobie jeszcze światła, bo dawno w sumie nie patrzyliśmy i mogło się coś zadziać. Nasz pies mógł chociażby instalację pogryźć. Tato! Prawy kierunkowskaz też świeci. A zresztą wiadomo, jak to jest z tymi przyczepami i z tą instalacją. Czasami wszystko pięknie cacy, przyczepa sobie stoi, a nagle światło potrafią zginąć i tyle.
No i wszystko gotowe do wyjazdu, dziadek zaraz przyjdzie, idę po dokumenty i ruszamy. A no i żebyś mi tam na placu grzeczny był, bo jak nie, to tyłek spiorę. No nic, musimy poczekać, bo wagowego jeszcze nie ma, no i biuro nieczynne, dopiero od ósmej przyjmują towar. Ale jakoś nie ma ludzi na placu. Ja myślałem, że może jaka kolejka będzie czy coś i dlatego tak rano wyjechaliśmy. No ale dobrze, no sprawnie pójdzie, to się wcześnie wróci i za inną robotę weźmie.
No i dziadek się już wysypuje, za chwilę będzie się tarował, potem oczywiście przyjdzie czas na tatę, wezmą kwity, no i wracamy do domku. Teraz tata nasze dwie autosanki kipuje, a ja w międzyczasie przypomnę, że jeśli planujesz kupno jakiegoś dodatku do farminga, to oczywiście możesz zrobić to na oficjalnej stronie Farming Simulator. No i jednocześnie przy zakupie wpisać kod partnerski, który teraz widzisz na ekranie, który oczywiście należy do mnie. No i dzięki temu też wspomożesz moją działalność w internecie, no i również tego kontentu, który obecnie tworzę. Będzie mi bardzo miło, no i wszystkim tym, którzy już to zrobili, serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy nie mieli jeszcze dwudziestki dwójki, odebrali ją na Epiku.
No i dobra, kartofle wywiezione, to co wnusiu, zapinamy brony i przelecisz te kartoflisko. Ja już z babcią się wezmę i będę zbierał to, co jeszcze wygrzebiesz, a potem się to zwiezie. A i te zielsko wszelkie ściągaj na kubki, bo jeszcze trochę to przeschnie i się spali.
Dobrze, dziadku, to ja już wsiadam na ciapka i jedziemy. No i dobra, klekotkiem sobie pyrkamy powolutku, brony są tam z tyłu, więc podjedziemy. Ciasno tu trochę u dziadka, trzeba manewrować. O Jezu, jakbym kurczę mu zarysował tego ciapka albo na jego oczach coś przywalił, to ja nie wiem. No dziadek to by się zapłakał, a ja bym miał przerypane.
Dobra, podjeżdżamy sobie powolutku, żeby teraz tutaj ramionami dobrze ucelować. Dobra, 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 dobra. Dobra, kurczę, za daleko. O, dobra, teraz będzie idealnie. Dziadek mi zaraz pomoże podpiąć i gitara.
No wchodź, cholero jedna, bo czasu nie ma, o, o, o dobra, wlazła to jeszcze zawleczka i gotowe. Tam od twojej strony wnusiu dobrze siedzi.
Tak, dziadku, tutaj jest wszystko dobrze, a jak nie, to najwyżej brony zgubię.
Się śmiejesz, wnusiu, ale tu jest taki jeden na wsi, co mu się zabezpieczeń zakładać nie chciało, a potem siewnik pełny zboża mu się odpiął.
Brony, trójeczki w sam raz do takiej roboty, chwasty powinny nam ładnie ściągnąć, więc tak jak dziadek wcześniej mówił, na kubkach sobie na razie będą leżeć, a potem się wszystko spali. Będzie porządeczek na polu, dziadek pewnie właśnie też niebawem będzie orał, bo tu chyba pszenica ma być bodajże ozima, czy coś takiego z tego co dziadek mówił. U nas trzeba będzie się w końcu wziąć i obornik wywieźć, no i też powoli orki robić pod zboża, bo to już powolutku ten czas. No ale no, nie wszystko da się zrobić naraz. Dobra, nie będę was tutaj zanudzał tym bronowaniem, opykam szybko te kartoflisko. No i zaraz połączymy się ponownie. Bronowanie poszło gładko, już nawet są ziemniaczki pozbierane, dziadkowie zbierali, ja im trochę pomogłem. W sumie to dużo tego nie ma, no ale wziąłem takiego pięknego sprzęta, którego zaraz zobaczycie. No i zaraz dziadek tutaj podejdzie i załaduje tutaj te worki, no bo ja to nie dźwignę tego pół metra kartofla. Sprzęcior jest idealny akurat do takich akcji, często go używamy na przykład, żeby tam zboże na pole, jak gdzieś dalej siejemy, sobie w workach zawieźć.
No zadowolony jestem z dzisiejszej roboty, jeszcze pięć półmetrowych worków się kartofelka nazbierało, teraz ino spalić te kupy zielska i się orać pod oziminy będzie. Ale żeby nie było za łatwo, to jeszcze zboże do siewu trzeba przemłynkować. Nie ma co narzekać, bo jeszcze termin nie goni, to się porobi na spokojnie wszystko. Nie ma co debatować na środku pola. Jedziemy na szarlotkę babci. Wskakuj, wnusiu.
No i co, moi drodzy, powolutku dotarliśmy do końca tego odcinka. Napiszcie w komentarzu kartoflisko, jeśli obejrzeliście do tego momentu. No i co mogę powiedzieć, dziadek zaraz ziemniaczki rozładuje, idziemy na szarlotkę babci. Ja dziękuję pięknie za oglądanie, kłaniam się nisko, no i oczywiście jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw serduszko, bądź jeśli oglądasz na YouTubie, to łapkę w górę. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrowionka!